Przychodzi pierwszy semestr studiów. Koledzy tam mówią, no jest taka nowa gra, dawaj pogramy, League of Legends.
I po raz pierwszy zobaczyłem League of Legends jako esport, a nie jako po prostu niedzielną grę z kumplami.
Zarobkiem było, nie, uścisk prezesa sto złotych i tam widziałem, niektórzy pakowali energetyki, które były za darmo do samochodów.
Jeśli chodzi o turnieje, to pojawiły się głównie lany.
Nagle internetu nie było na jakiejś hali, albo nie było nagle prądu.
Wiele turniejów się w ogóle nie odbywało.
Był jeden turniej, gdzie wygrałem pięć euro R P, tylko że musiałem z Krakowa do Poznania po to pojechać, także trochę się to nie opłacało.
Pamiętam nawet, że miałem rozmowę z mamą, czy nie wrócić do szkoły.
E-sport dzisiaj jest poważnym biznesem.
Pierwsze lata pozwalały na te niesamowite historie, gdzie skrzykujesz się z kolegami i nagle kończycie w L C S-ie.
We all had to learn on the job. None of us had schooling as caster or as host.
We prayed that in twenty thirteen I'd be sitting here today, a decade later. Nexus Tower two is going down. They've done it!
Pojawili się ludzie, którzy mają i pieniądze, i wiedzę.
Taki fioletowy YouTube. Mhm. I ludzie w te gry grają i oglądają to.
Było to poczucie, że mnie od niego nie dzieli naprawdę wiele.
Ten moment, w którym podnosisz głowę i widzisz tysiące graczy, którzy patrzą na każdy twój ruch, kiedy słyszysz owację, bo zrobiłeś jakąś świetną akcję. To są rzeczy, do których się tęskni i które ciężko powtórzyć.
Wreszcie wychodzisz z domu i czujesz się profesjonalnym graczem.
Dali nam koszulkę i jeszcze mogliśmy wybrać myszkę. I ja już sobie zdałem wtedy sprawę, że to się dzieje, nie? Ja już nie muszę kupować tej myszki sam, tylko że ktoś mi ją da.
To jest to, czego pragnął każdy zawodnik. Nie chodziło o kasę. Ja, jak miałem na sobie koszulkę Delty, ja czułem, jakbym był w reprezentacji polskiej.